By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Od kilku dni ich spokojne życie Urszuli jest zakłócone. Tygodnia jest prześladowana przez 39-letniego Marka, którego poznała w dyskotece na imprezie dla singli.
Powinnam była od razu poznać się na tym typie. Ale było wesoło, był alkohol, ja trochę wypiłam. No i tak wyszło.
I nocy kobieta obudziła się. 39-latek grał pod jej oknem miłosną pieśń.
Przestań się drzeć! Ja tu serial oglądam!
Blisko, daleko, na zawsze razem. Dlatego zawsze zostanę przy tobie i dla ciebie.
Kiedy zaczął brzdękolić na tym swoim instrumencie i śpiewać, byłam wściekła. Obudził wszystkich moich sąsiadów. Miałam już tego dość.
Kobiety lubią być zdobywane prezentami, kwiatami, wierszem.
Kwiaty? Super, o liścik jest.
Wiedziałam, że to od niego. Ten typ nie znał granic.
Dziękuję, że się zgodziłaś.
Widzisz tego, że nie pasujemy do siebie? Przestań mówić tak do mnie, słoneczko, myszko!
Ja sobie już wszystko przemyślałem i uważam, że wszystko może nam się jakoś ułożyć. Jesteś moją miłością.
Czyś ty zgłupiał, człowieku? Nie dociera to do ciebie? Chyba się rozchoruję od tej całej sytuacji. Ja nie mogę spać, nie mogę jeść. Wiesz co, ale on sobie wyobraża Bóg wie co.
A jak było?
Tak sobie.
Musiało być fajnie, skoro cię tak...
Wcale nie był fajny, było ciemno po prostu. No co ty?
Boże, ty to masz zawsze szczęście do tych facetów.
Była zdziwiona, że drzwi balkonowe były otwarte. Pomyślała, że jej córki zapomniały je zamknąć. Kiedy chciała napełnić wannę wodą, czekał na nią kolejny szok.
A co ty tu robisz?
O, witam cię, kochanie. Najdroższy szampan, jaki znalazłem, jest dla ciebie.
Ty włamywa... Wynocha, zboczeńcu jeden wynocha. Wyjdź stąd.
Różyczko, puścimy sobie muzyczkę. Wiem, że jak ona to zobaczyła, to w duchu się ucieszyła. Ucieszyła się z tego, co dla niej zrobiłem. Ja mam do ciebie prośbę, wyjdź za mnie.
Och!
Proszę.
Max zwariował. Puknij się w głowę!
Wiesz, to, co między nami było, jest bardzo wspaniałą rzeczą.
Nie, nie. Ale co między nami było? Nic między nami nie było, rozumiesz?
Może być jeszcze lepiej.
Nic między nami!
Poczekaj chwilę, dobrze? No to, co ja usłyszałem na tej rozprawie, to jest straszne. Opowiadali takie rzeczy o mnie.
Marek nie może się zbliżyć do jej bliskich na odległość mniejszą niż 500 metrów.
Nie, ja muszę to opowiedzieć mojej mamusi.